szesnastego sierpnia, poniedziałek, z Ewangelii Świętego Mateusza. Nauczycielu, co mam dobrego czynić, aby otrzymać życie wieczne? Przestrzegaj Bożych przykazań, odpowiada Jezus. Ale ja przestrzegam. Ja jestem człowiekiem wierzącym, katolikiem, chrześcijaninem, ochrzczonym, sakramenty święte, komunia, spowiedź, sakrament małżeństwa, kapłaństwa. Panie, to wszystko jest w moim życiu. Idź, sprzedaj to, co masz i rozdaj ubogim. Może nie konkretnie rozdaj całą swoją majętność, rzeczy materialne, bo one są przydatne. Ale pozbądź się tego, co cię ogranicza na drodze do Królestwa Bożego. Twoje jakieś przyzwyczajenia, jakieś ludzkie słabości, nie wiem, komputer, internet, Facebook, telewizja, filmy, same przyjemności, które odbierają ci możliwość relacji z Panem Bogiem. Wejść w relację Pana, z Panem Bogiem to być szczęśliwym, to być błogosławionym, to pozyskać niebo. Człowiek, który przyszedł do Jezusa, odszedł zasmucony. Jakże my często smucimy się, kiedy musimy oddać coś przyjemnego tuziemskiego w zamian za coś wiecznego, coś dla Pana Boga. Jak kombinujemy, żeby tylko, a jeszcze ta modlitwa na później, wieczorem przyjdzie noc, przyjdzie zmęczenie, nie odmówię. Niedzielna msza święta, dobrze pośpię sobie po południu, wieczorem. Przyjadą goście, rodzina, potem się nie chce. Nie umiemy pozbywać się tego, co, co przyziemne. Nie umiemy, my chcemy tym żyć. Ale to nie droga do, do nieba, do świętości, do szczęścia. Droga do szczęścia to prawdziwa relacja, prawdziwa miłość do Boga i życie z Bogiem. Idźmy drogą do Pana Boga, idźmy drogą, którą wyznaczył nam Jezus do świętości. Kroczmy po Jego śladach. To jest nasze powołanie, nasze zadanie, na co z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże, dobrego poniedziałku, nowego tygodnia.